Ladies and gentlemen. Thank you very much. Thank you very much. That's the nicest thing that anyone's ever done for me.
Outstanding.
Pierwszy 1000 subów osiągnięty.
Jeździ po całym województwie. Trudno za nim nadążyć. A kiedy jest upał, co trzeba robić?
Witam ponownie. Ten specjalny odcinek jest w całości poświęcony odpowiedziom na pytania, które przesyłacie w komentarzach na YouTubie, w wiadomościach na YouTubie i w wiadomościach na Facebooku. Odcinek podzieliłem na trzy części. Pierwsza część jest o samym motocyklu, druga część jest o sprzęcie, z którego korzystam, a w trzeciej części znajdziecie odpowiedzi na pytania dotyczące samego nagrywania, kamer, mountów i jakości filmików wrzucanych na YouTube'a. W takim razie bez zbędnego przeciągania zaczynamy.
Część pierwsza. Motocykl.
Jaki olej i jaki filtr oleju?
Olej Motul 5100 15W50, filtr oleju KN155 zmieniony ze zwykłego na coś lepszego. Cały proces wymiany oleju i filtra oleju możecie sobie obejrzeć na filmiku, wystarczy kliknąć w lewym górnym rogu i otworzy się tamten tutorial.
Jakie koszty oleju i filtra?
Ten konkretny półsyntetyk Motula kosztuje 32 zł za litr. Potrzebujesz 1,5 litra, czyli dwa opakowania, razem 64 zł. Natomiast filtr oleju KNN kosztuje około 24 zł. Można to oczywiście zrobić o wiele taniej, wystarczy wybrać tańszy olej i tańszy filtr. Nie są to jednak jakieś powalające kwoty. Czy warto w tym temacie oszczędzać, to już każdy musi sobie sam odpowiedzieć na to pytanie.
Jaki filtr powietrza i jaki koszt?
Filtr powietrza wymieniłem również na produkt firmy KNN. Jest to model KT1211. Koszt niestety nie jest niski, około 200-210 zł w zależności jak uda nam się znaleźć. Nagrałem cały kompletny tutorial z wymiany tego filtra, nie jest to trudne. Tak samo możesz kliknąć w lewym górnym rogu, przeniesie Cię do tego filmiku. Oczywiście można również wymienić filtr powietrza na podobny, jaki wsadza fabryka, jest to wtedy ułamek tej kwoty.
Czy po wymianie filtra powietrza będę już zapitalał jak rakieta?
Jasne, motocykl dostaje drugie tyle koni i od tej pory idzie jak burza. A tak serio, to dzięki takiemu filtrowi silnik dostaje więcej powietrza i może wydawać się odrobinę bardziej żwawy niż na zwykłym filtrze. Nie można jednak powiedzieć, że to jest jakaś kolosalna czy diametralna różnica. Czy warto wydawać tyle kasy na filtr powietrza? Zależy, jak na to spojrzeć. Można albo ciągle kupować tamte tanie i je wyrzucać i wymieniać na nowe, albo kupić jeden taki i mieć temat praktycznie z głowy. Jego się po prostu myje i wkłada z powrotem.
Czy zmieniałeś światła albo żarówki?
Tak, obie fabryczne żarówki zostały wymienione na jaśniejsze. Wybrałem Osram Cool Blue Intense 4200 Kelvinów. Wymieniłem zarówno główną żarówkę H4 od świateł mijania i drogowych, jak i malutką żaróweczkę W5W od postojowych. Koszt jest stosunkowo niewielki, a efekt jest bardzo fajny i lepiej wyglądają lampy z jaśniejszym światłem, nie takie żółte jak fabryczne, i więcej widać podczas jazdy po zmierzchu. Żaróweczki W5W są pakowane w zestawach po dwie. Taki jeden zestawik kosztuje około 20-22 zł. A żarówka H4 z tej serii też są pakowane dwie sztuki w zestawie i koszt zestawu to około 32-33 zł.
Co to za wydech?
Jest to wydech marki Ixil, model L3X Hyperlow. Świetny wygląd, rewelacyjny dźwięk, zdecydowanie polecam. Chyba najlepsza inwestycja do tego motocykla, jaką zrobiłem. Jest oczywiście dostępny pełny filmik z demontażu wydechu fabrycznego i montażu tego wydechu w jego miejsce. I filmiki z testowaniem dźwięku tego wydechu zarówno z dwoma DB killerami, z jednym DB killerem i bez DB killerów. Bardzo długo się zastanawiałem nad tym, czy zmieniać wydech, ponieważ jest to dość wysoki koszt, ale po zmianie muszę powiedzieć, że naprawdę rewelacja. Żadna inna część czy element nie podnosi tak frajdy z jazdy jak ładnie brzmiący wydech.
Czy Duke jest szybszy po zmianie wydechu?
Jeśli chodzi o prędkość maksymalną, to jakichś większych zmian nie zauważyłem. Natomiast w połączeniu z filtrem powietrza da się odczuć żwawsze wkręcanie się na obroty i trochę lepsze przyspieszanie. Koszt takiego wydechu to jest gdzieś od około 1200-1300 zł w górę. Muszę przyznać, że właśnie z tego powodu głównie tak długo zwlekałem z wymianą.
Co to za torba?
To jest torba niemieckiej firmy SW Motech, model Slipstream. Jedyna w sumie torba, jaką widziałem, która wygląda dobrze na tym motocyklu. Nie jest za duża, ale dzięki temu ładnie się komponuje z tylnym siedzeniem. Całkowicie wodoodporna i oprócz tego, że zyskujemy wreszcie miejsce na bagaż, to mamy jeszcze bardzo fajne podparcie pod plecy. Muszę przyznać, że super wygodnie się z tym jeździ. Koszt tego modelu to niestety około 100 euro.
Co to za gripy?
Zwykłe czarne gumowe manetki, które instaluje fabryka, nie są za ciekawe. Wymieniłem za około 100 zł na manetki żelowe KTM Power Parts.
Co to za handbary?
Nie znam producenta, znalazłem po prostu na eBayu takie, które mi się podobały. Koszt wyszedł około 200-300 zł.
Masz zmienioną pokrywkę zbiorniczka płynu hamulcowego?
Tak, zwykła czarna została zmieniona na aluminiową ozdobną, ale tylko dlatego, że udało mi się gdzieś ją wyrwać za 38 zł. W KTM-ie kosztuje stówę i za tyle bym na pewno nie kupił.
Jak zrobiłeś to włókno węglowe?
To jest specjalna folia do wyklejania samochodów marki 3M, imitująca włókno węglowe. Żeby to założyć, musisz zdemontować wszystkie elementy i na gorąco z użyciem opalarki ładnie to się wycina i wykleja. Daje świetny efekt wizualny i chroni oryginalne plastiki przed zadrapaniami zużyciem. Można ją oczywiście spłukiwać wodą, nawet myjką ciśnieniową potraktować, nic się z tym nie dzieje. Metr kwadratowy oryginalnej folii 3M tego typu kosztuje około 170 zł. Są oczywiście różne wersje, połysk, inne odcienie. To jest czarny mat.
Jaki masz tankpad?
Tankpad i naklejka ochronna na wlew paliwa są z KTM Power Parts. Tankpad dostałem razem z zakupem motocykla, a naklejkę na wlew paliwa kupiłem tylko i wyłącznie dlatego, że też gdzieś bardzo tanio mi się udało ją wyrwać.
Co to za uchwyt na telefon?
Uchwyt nazywa się Roxa, R-O-X-A. Jest do telefonu Samsung Galaxy S3, ale nie polecam za bardzo, nie jest to nic szczególnego. Zaczep zabezpieczający złamał się chyba po 3 dniach użytkowania. Od tej pory jest dodatkowo zabezpieczony przeze mnie smyczą i klipsem. Ta folia, która tu jest użyta do zakrywania ekranu, też nie jest najwyższych lotów. Dosyć szybko się rysuje, zostają na niej różne ślady. No tak, od biedy może być ten uchwyt.
Jakie masz crashpady?
Crashpady też są niestety cholernie drogie, więc dużo szukałem, dużo się naczekałem i w końcu znalazłem fajną ofertę na eBayu, gdzie gościu wyprzedawał kilka zestawów. Cały komplet udało się wyrwać za około 160-170 zł. Dodatkowo udało mi się też wyrwać na wyprzedaży bardzo fajne rolki wahacza z logo KTM pomarańczowe. Za oba dałem niecałe 20 zł. U nas na Allegro widziałem, że ktoś tam próbuje to popychać po ponad 50 zł.
Zmieniałeś napęd?
Przede wszystkim to sorry, że jest taki uwalony, ale cóż, przed chwilą jeździłem. A odpowiadając na pytanie, to tak, cały zestaw został wymieniony, tylna zębatka, przednia zębatka i łańcuch. Łańcuch wybrałem firmy DID VX2, to jest łańcuch o-ringowy, a zębatki, o ile dobrze pamiętam, i przód i tył firmy JT Sprockets. Koszt zębatek około 40-50 zł za sztukę, o ile się nie mylę, a łańcuch coś w granicy 230-250 zł. Kultura pracy i jakość bez porównania do tego, co fabrycznie jest instalowane. Tamten się dosłownie rozciągał jak guma od majtek i strasznie hałasował podczas jazdy.
Co to za crash bary?
Niemieckie crashbary do Duke'a. U nas w Polsce nie mogłem nigdzie znaleźć, wszystkie firmy tylko na zamówienie, na zamówienie. Jeszcze Też jeszcze drożej niż na eBayu. No i w końcu się zdecydowałem, koszt około 400-500 zł za te crash bary. To tak naprawdę podjąłem decyzję jeszcze zanim zacząłem jeździć, jak motocykl był nowiutki. No i pewnie się zdecydowałem dlatego z obawy, no, że to pierwsze jazdy, czy się gdzieś nie fiknie. No okazało się, że nigdy nie było żadnego takiego zdarzenia, ale wiadomo, jak to się mówi, strzeżonego Pan Bóg strzeże. Żałować nie żałuję, można to w każdej chwili wykręcić, sprzedać, na pewno chętni się znajdą, bo bardzo ciężko dostać takie crash bary u nas.
Zmieniałeś klocki?
Tak, stare fabryczne klocki zaczęły już sobie bardzo brzydko popiskiwać podczas jazdy, zostały wymienione na dwa zestawy klocków EBC sintermetalowych. Koszt jednego kompletu około 110 zł. Po ułożeniu się hamują jak żyleta.
Co to za grafika?
To jest częściowo przerobiona przeze mnie grafika z kompletu oklein KTM Racing Kit z 2012 roku. W tej chwili już ten zestaw nie jest produkowany. Mają sporo innych wersji oklein w różnych kolorach. Dołożone są też białe naklejki WP na widelcu i odblaskowe okleiny na obręczach kół pomarańczowe z logo KTM.
Jak z awaryjnością?
Powiem tak, podstaw do narzekania wyjątkowych jakichś nie mam. Na samym początku było jakieś uszkodzenie, wyciek z przedniego amortyzatora. Zostało to naprawione, to było jeszcze na gwarancji, zestawem naprawczym KTM. Druga sprawa jaka była, tylny hamulec, też był jakiś wyciek, jakaś nieszczelność układu. To już było po gwarancji, bo to już było chyba po 3 latach, ale to u mechanika raz, dwa sobie z tym poradziliśmy. Naprawa tej usterki kosztowała 60 zł. Jeszcze jedna rzecz, jaka mi się przypomniała, to jest wąż, który wychodzi z zbiorniczka na płyn chłodniczy. Jakieś tam rozszczelnienie się zrobiło i stamtąd wyciekał, jak ciśnienie się robiło, to wyciekał stamtąd płyn chłodniczy, na zielono kapało. No ale to raz, dwa sobie doszczelniłem sam w garażu, także koszt naprawy 0, czas naprawy jakieś 5 minut, bez problemu. Tak to nic poważnych jakichś usterek czy awarii nie kojarzę, nic takiego nie było. Jakieś pierdoły, spalona żarówka światła postojowego, no ale to bez przesady. Akumulator nadal sprawny, wszystko ok, tu jest fabryczny akumulator wsadzony, nic nie zmieniane. Trochę się już męczył, świecę mu ostatnio wymieniłem, jest filmik, możecie sobie kliknąć, zobaczyć. Pali z kopyta elegancko. Silnik chodzi ładnie, równo, nie mam z nim jakichś większych problemów odpukać. A przecież też wcale nie jeżdżę na nim mało, bo za jakiś czas będzie już 18 tysięcy przejechane. Także ja mogę ten motocykl polecić z czystym sumieniem. Się tak cofam, cofam z tą kamerą i patrzcie, na co bym wlazł.
Ten obok też fajny.
Jakie to ma spalanie?
Oba nasze Duke'i, bo jeździmy razem z kumplem, palą podobnie od 2,7 do 3,5 litra na 100 km, w zależności oczywiście od tego, jak się jeździ.
Jak ci się na nim jeździ?
Jak na 125 jest bardzo żwawy, bardzo zwrotny, świetne hamulce, całkiem fajnie przyspiesza, twarde siedzenie, które daje się we znaki na dłuższych przejażdżkach. Pozycja na motocyklu wygodna, komfortowa, człowiek jest wyprostowany. Idealna maszyna na początek do nauki, do zabawy. Ja mam 1,86 m, jakoś się na nim mieszczę, nie mam problemu. Motocykl jest bardzo lekki, zwinny, idealny do miasta, w korki. O tym, że na wyścigi czy przeloty autostradami się nie nadaje, to chyba nie trzeba mówić, wiadomo, to jest 125. Zresztą jak chcecie zobaczyć, jak się na nim jeździ, to zapraszam na motovloga, jest masa odcinków z różnych przejazdów, można sobie naprawdę wyrobić opinię.
Jakie masz opony?
Fabryczne opony wkładane do Duke'a 125 nie są za ciekawe, jakiś indyjski wynalazek i na wodzie zupełnie się nie trzymają, także u mnie zostały wymienione. Komplet przód i tył Pilot Power około 600 zł. Kolosalna różnica w przyczepności, człowiek czuje się dużo pewniej podczas jazdy. Te fabryczne indyjskie po paru tysiącach kilometrów zrobiły się po prostu kwadratowe. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, to śmiało pytajcie w komentarzu pod tym filmikiem. A tymczasem przechodzimy do części z odpowiedziami na pytania o sprzęcie, z jakiego korzystam.
Część druga. Sprzęt.
Co to za kask?
Kask firmy Shark, model Vancore, wersja czarny mat i przerobiony przeze mnie, naklejony na gorąco folia karbon. Jeszcze były pomarańczowe odblaski, ale w tej chwili już je zdjąłem, bo mi się znudziły. W prawym górnym rogu możecie kliknąć sobie wideo, tam jest więcej na ten temat.
Co to za kurtka?
Kurtka firmy Spidi, model Multitech Armor. Ja mam rozmiar podwójny XL. Kurtka świetna na lato i na wiosnę generalnie, na pierwsze jazdy takie jak teraz były po zimie. Oczywiście mam coś innego, to się zupełnie nie nadaje. To jest całe z takiej siateczki z przewiewnych materiałów, ale ma bardzo dobrej jakości zbroję i na klatkę piersiową, na plecy, na ramiona i łokcie z przedramionami. Bardzo fajna kurteczka. Jak jest trochę chłodniej, można pod spód sobie coś pod nią założyć. Ja mam do tego kurtkę taką high-techa z polarkiem w środku, nieprzewiewna i wodoodporna i bardzo dobrze się uzupełnia z tą kurtką. Jeszcze szybciutko rzucimy sobie okiem na tył. Tu jest duże logo odblaskowe, na to jak świecą reflektory samochodów, to to się bardzo mocno świeci. Tu jest pancerzyk na plecy.
I spora kieszeń na dole zapinana na rzepa. Druga moja kurtka, ta jest taka jesienno-zimowa powiedzmy, chociaż też można nawet wiosną w niej polatać. To ma trzy warstwy wypinane, membranę wodoodporną, docieplenie, pełno różnych kieszonek, schowków. To jest firmy Buze, model Open Road. No kurtka rewelacyjna, naprawdę. Tak dobrej kurtki nigdy jeszcze nie miałem, także to z czystym sumieniem mogę polecić. Chłodniejsze dni jeździ się bezproblemowo, normalnie jakby człowiek leżał pod ciepłą kołderką. Może nie wygląda jakoś super szałowo, ale jest niesamowicie praktyczna, mnóstwo kieszeni i zwykłych, i wodoodpornych. Z tyłu kurteczka wygląda tak. Tu są też wentylacja wielka i odblaskowe elementy, które się świecą od reflektorów samochodów. Tylko wiadomo, ta kurtka z kolei na upały zupełnie się nie nadaje.
Co to za spodnie?
Na cieplejszą część roku i na upały mam spodnie Speedy Furious. To są dżinsy kewlarowe z ochraniaczami na kolana i na biodra. Fajne, przewiewne, wygodne, dużo wstawek takich właśnie wentylowanych, nic się nie poci. Na bokach mają też odblaskowe logo Speedy. Natomiast to, co widzicie na filmikach z jazd w chłodniejsze dni, to są te spodnie Buze Open Road, dokupione do kompletu z kurtką. Ładnie to ze sobą współgra, bo da się spinać i wtedy mamy taki, powiedzmy, ciepły kombinezonik. Też mają wypinaną membranę wodoodporną, wiatroodporną, ochraniacze na kolana, ochraniacze na biodra, możliwości wentylacji rozsuwane, bardzo dużo różnych kieszeni, tak samo jak kurtka, są bardzo, bardzo praktyczne, bardzo dużo różnych zabezpieczeń i opcji. Fajne gacie też, tak jak samo jak kurtkę, w 100% polecam.
Co to za buty?
Na ciepłe i gorące dni mam buty Alpinestars SMX 1.1. To są maksymalnie perforowane, przewiewne, cała siatka z przodu, także stopa oddycha nawet po 28-30 stopni, jeszcze jako tako ujdzie, jak się jedzie, to wiatr przelatuje na wylot. No niestety kompletnie się nie nadają na chłodniejsze jazdy. Na chłodniejsze dni mamy to. Dobry i sprawdzony model Alpinestars SMX 5. Cieplejsze, bezpieczniejsze. Jeśli jeździ się od temperatury 4-5 stopni do ponad 30 stopni, to niestety, ale jeden komplet rzeczy nie wystarczy. Nie robią czegoś takiego, żeby było dobre i na takie mrozy, i na po prostu upały.
Co to za rękawice?
Na chłodniejsze dni Alpinestars Apex, rękawice skórzane, całkowicie wodoodporne, wiatroodporne.
Bardzo ciepłe, wygodne, zdecydowanie polecam. W tych siatkowych nie dawałem już kompletnie rady, palce zamarzały, to kupiłem sobie takie, no i naprawdę jest no komfort 1000%. Na cieplejsze dni i na upały Alpinestars SMX2 Air Carbon. Bardzo fajne rękawice przewiewne, jak są upały nawet takie 25-30 stopni dają radę, no ale coś za coś. W chłodniejsze dni to po prostu łapy odmarzają i odpadają. Mam jeszcze sporo innych jakichś tam dodatków drobnych, typu jakieś skarpety z wełny merinosa, jakieś termoaktywne takie rękawiczki zakładane pod te rękawice zimowe, no ale jakbyśmy o wszystkim chcieli tutaj opowiadać i wszystko pokazywać, to by pewnie z godzinę to zajęło, a już prawie zaraz będzie 20 minut. Także szybciutko odpowiemy sobie jeszcze na parę pytań o nagrywaniu i będziemy powoli kończyć.
Część trzecia. Nagrywanie.
Czym nagrywasz filmiki?
Zdecydowana większość materiału nagrywana jest GoPro Hero 4 wersja Silver, ta z dotykowym ekranem, w czarnej obudowie, zamocowana na kasku albo na szelkach na klatce piersiowej. Dość często korzystam też podczas nagrywania z kamery Sony HDR PJ620. Świetna mechaniczna stabilizacja obrazu, także do zabierania ze sobą na przejażdżki i kręcenia różnych rzeczy z ręki jest super. Ale czasem zapomni się wziąć tej kamery. Wtedy niektóre materiały filmowane są albo Samsung Galaxy S3, albo Samsung Galaxy S5. Nawet nie filmują tak źle jak na telefony, do takich filmików jak najbardziej się nadają.
Co zrobić, żeby uzyskać jak najwyższą jakość filmików na YouTubie?
Każdy ma tam jakieś swoje patenty w tym temacie, ja trzymam się kilku prostych zasad i dzięki temu jakoś to wszystko wygląda. Wiadomo, najgorsza jest kompresja YouTube'a, która niszczy nawet najładniejszy filmik, kradnie te jakości, kradnie te bitrate'y. Ale tak, o czym trzeba pamiętać? Po pierwsze, materiał, który obrabiamy w programie, renderujemy tylko i wyłącznie raz. Każde kolejne renderowanie i mielenie tego samego materiału pogarsza jego jakość, a chcemy, żeby jakość przed wrzuceniem na YouTube'a materiału była jak najwyższa, żeby po tej kompresji YouTube'a nadal to jeszcze jakoś wyglądało. Po drugie, wybieraj kodeki, które YouTube uważa za przyjazne, z którymi dobrze się ich algorytmy dogadują. Wszystkie preferowane przez YouTube'a kodeki masz podane na ich stronie w dziale pomoc. I po trzecie, przy renderowaniu u siebie w programie zawsze wybieraj najwyższą jakość i najwyższy bitrate, jaki jest możliwy do ustalenia. Oczywiście nie musi on przekraczać bitrate'u materiału, który wsadziłeś. Chodzi po prostu o to, żeby go nie zaniżać. A o takich rzeczach jak nie nagrywanie kalkulatorem, tylko używanie dobrej kamery, no to już nawet nie wspominam, to powinno być oczywiste.
Na tym kończymy. Muszę lecieć. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, zadawajcie je w komentarzach pod tym filmikiem. Jeśli filmiki Ci się podobają, daj łapkę w górę, subskrybuj kanał, udostępnij na swoim Facebooku. Nowe odcinki motovloga już wkrótce. Przed nami także egzamin na kategorię A i zmiana motocykla. Dzięki, że wpadłeś. Do usłyszenia.